Dzień dobry, kochani. Wczoraj, jak widzieliście, byliśmy celebrować, no chciałam powiedzieć ostatni wieczór na Bali, ale tutaj wprowadziłabym wszystkich w błąd, bo tak naprawdę ten ostatni wieczór będzie dzisiaj. No już niekoniecznie taki huczny jak wczoraj. Będziemy go prawdopodobnie na lotnisku, no bo lot mamy po północy, więc już około 9 wybieramy się na lotnisko. Powiem Wam, że wczoraj tak fajnie się bawiliśmy, a nie byliśmy jakoś super długo, bo do domu wróciliśmy około godziny 23. Zostałam w ogóle wybrana ze wszystkich do podpalenia czegoś takiego na barze i to tak fajnie wybuchło później. No i na koniec tukliśmy talerze. W ogóle najlepsze z tego wszystkiego jest to, że ta restauracja należy do tego samego właściciela, który ma klub Sen w Warszawie. Także po swojsku. U nas w domu panuje taki miszmasz, że po prostu aż wstyd. No ale takie są realia pakowania. Przebraliśmy się w stroje i lecimy celebrować ostatni czas na Bali i ostatnie promienie słońca.
Friends fill up the car till it bends because we wanna, we wanna. Yeah, we just wanna have fun.
Zostawiliśmy już rzeczy na recepcji. Tam jeszcze mój strój się suszy i oficjalnie staliśmy się bezdomni. To naprawdę bezdomni, bo nie mamy planu. Tak totalnie nie mamy planu. Mamy kilka miejsc, które chcemy odwiedzić, ale no nie wiemy, kiedy wrócimy na Bali, nie wiemy w ogóle, co będzie później. Mamy kupione bilety do kilku miejsc, żeby sobie troszeczkę pozwiedzać, ale co będzie dalej, jak to się potoczy, gdzie będziemy mieszkać, no to się okaże w swoim czasie. Na Bali wrócimy, ale to zależy, jaka będzie pogoda, bo nie chcemy na pewno być tutaj w sezonie deszczowym. Rok temu dał nam mocno popalić. Szczerze Wam powiem, że już od wczoraj się tak bardzo dziwnie czuję. Nie wiem nawet, jak to opisać, bo z jednej strony na maksa się cieszę i naprawdę już nie mogę się doczekać, żeby być po prostu w domu, a z drugiej strony chce mi się płakać i czuję, jakby pękło mi serce. Dzisiaj obudziłam się w ogóle jakoś po 5, już nie mogłam zasnąć, już pewnie z tych nerwów. I to nie dlatego, że mamy lot, tylko dlatego, że nasze życie zmieni się o 180 stopni, no bo nie lecimy tak typowo na wakacje, tylko po prostu bierzemy nasz cały dobytek, który mamy w tych kilku walizeczkach i zmiany. Przyszła do mnie właśnie ostatnia truskawkowa matcha. Mniamy. Dzisiaj, tak jak już Wam ostatnio mówiłam, lecimy biznes klasą. To nie będzie mój pierwszy lot biznes klasą, lecę czwarty raz. I cały czas polujemy na taki dobry samolot z nowszym wyposażeniem, więc zobaczymy, jaki będzie dzisiaj. I gdyby nie fakt, że jak kiedyś zabukowaliśmy loty do Singapuru z Bali, potem z Singapuru do Dubaju i z Dubaju do Madrytu, no to wtedy mieliśmy opóźnione pierwsze loty i nam przepadły wszystkie inne i tam mieliśmy ten fajny taki, że te siedzenia są już połączone, a finalnie na zmieniony lot dali nam <laughs> najstarszą wersję, więc niepotrzebnie wtedy bukowaliśmy tak loty, a specjalnie, naprawdę specjalnie, zamiast lecieć prosto z Bali do Dubaju, to zarezerwowaliśmy z Singapuru, żeby sobie właśnie sprawdzić, polecieć tym nowym modelem.
We're gonna stay up, have the time of our Lives. The night is young, don't need anybody else.
Przejdzie czy nie przejdzie? No troszeczkę za dużo mamy, ale nie aż tak bardzo. Po odprawie zostało nam tyle rzeczy, zaraz będę to wszystko segregować. I ta walizka jedna miała 11,6 kg. W ogóle nie wspomnę jeszcze, George ma plecak, ale w ogóle totalnie bezproblemowo, pan o nic się nie przyczepił. Myślę, że zrobiłam naprawdę dobrą robotę. Oh my god, you have so dirty shoes.
You gave me these socks.
Shoes, not socks.
You gave me the dirtiest socks out of the lot.
What? Not true.
You did. You did. I bet you cut that out. <laughs>
No, George specjalnie założył Air Force, <laughs> bo są cięższe, no, ale teraz jak gdzieś to muszę władować. Teraz widzę, o co George'owi chodziło z tymi skarpetkami. Przez przypadek dałam mu skarpetki, które kiedyś wpadły w błoto. Ja nie wiem, czemu my jeszcze w domu je mamy.
Do you know what that's from? Do you remember?
I know!
Yeah.
Mieliśmy sytuację na skuterze, że po prostu jechaliśmy po kałuży i się przewróciliśmy. A w zasadzie się nie przewróciliśmy, tylko George położył skuter, a ja grzecznie zeszłam. Nalałam sobie kremik ze szparagów do przetestowania. Bardzo apetycznie wygląda, ja kocham kremiki. I George się ze mnie śmieje, że jak gdziekolwiek bym była, to i tak się ze wszystkimi poznam. <laughs> Bo już zdążyłam właśnie poznać takie dwie dziewczyny na security, jak przeszukiwali mi niestety walizkę. Potem takiego starszego pana właśnie, jak sobie ten kremik nalewałam, bo do mnie mówi one more, one more. No i on laskę miał w ręce, więc oczywiście, że mu nalałam. On oczywiście żartował, ale ja wzięłam sobie to do serca. I no nie mówiłam wam, ale dwa razy się już zdążyłam dzisiaj popłakać, bo ja jestem taka bardzo emocjonalna, przywiązuję się do wszystkiego, do ludzi, do otoczenia, do rzeczy i to nie jest akurat plus podróżowania, bo cały czas się tych ludzi opuszcza. Tak mi posmakował ten kremik, że przyszłam po jeszcze jedną porcję. Tak jeszcze tylko czysto informacyjnie dopowiem, bo zakładam, że na pewno nie każdy oglądał mojego poprzedniego vloga. My mamy upgrade'owany lot za punkty. Za George'a punkty, jeszcze nie za moje. Na razie udało nam się tylko ten pierwszy, bo ten drugi nie jest dostępny. Jesteśmy na tak zwanej liście zapasowej, więc pan nam powiedział tutaj właśnie przy odprawie, że dowiemy się w Dubaju. Ale jak się nie uda, to i tak fajnie, że ten pierwszy akurat się udało, bo lot trwa aż 9 godzin, a drugi 5. Pomyliłam się. Do Polski jest chyba około 6 godzin, a do Anglii jest 8 godzin. W Dubaju mamy kilka godzin postoju. Też specjalnie wybraliśmy akurat taki lot, żeby sobie wyjść z lotniska, pojechać do Dubai Mallu, po jakieś pierwsze zakupy świąteczne. I też stwierdziłam, że tę podróż rozdzielę sobie po prostu na dwa różne vlogi. Ten pierwszy będzie właśnie z tego lotu biznes klasą i z tego dnia poprzedniego, a kolejny już będzie właśnie z Dubaju i z powrotu do domu.
Mamy podusie, tutaj jest kołdra i słuchawki, ale z tego co wiem, później pani przyniesie jeszcze taką matę i pościeli łóżko. Na starcie od razu powiem, jestem zaskoczona i jestem pozytywnie zaskoczona, bo nie spodziewałam się takiego samolotu. I powiem wam, że tak jak mówiłam wcześniej, ja już leciałam biznes klasą, ale no nie o takim standardzie. Zawsze nam się trafiał lekko starszy model, albo raz to już w ogóle naprawdę no, przestarzały, a ten... No jestem pozytywnie zaskoczona. Czuję się tutaj taka zaopiekowana. Przyszła właśnie pani, zapytała się, co chce do picia, miała szampanika, soczki. No i na start wybrałam sobie soczek pomarańczowy. Ale to ładnie pachnie, takie cieplutkie. Jak widzicie, ta przestrzeń tutaj jest bardzo duża, później to łóżeczko się rozłoży. Po tej stronie mam taki schowek na wodę, na szklankę. Tutaj są schowane kolejne wody. Półeczka idealnie na moją torebkę i schowek na buty. Otworzyłam ten schowek i zauważyłam, że mam tu jeszcze ukryte jakieś cukiereczki i jakieś inne przekąski. Pani właśnie przyniosła mi piżamkę, więc zaraz się w nią przebiorę, ale powiem wam, że one są z takiego przyjemnego materiału. Jest cieniutki, ale idealny na lot. Przebrałam się już w piżamkę, w międzyczasie pani przyszła i pościeliła mi łóżko i dała mi też kosmetyczki. Ja tak się cieszę, naprawdę, bo ostatnim razem jak lecieliśmy, nawet dwa razy, to nie dostałam takiej kosmetyczki. Mam jedną w domu i ją po prostu uwielbiam. No George'owi też podkradłam i w tej trzymam jakieś rzeczy do paznokci. Dla kobiet używam jako tymczasowy pokrowiec dla kamery. Tą wcześniejszą dostałam inną, ona ma w ogóle zupełnie inny kształt, więc zrobimy sobie razem unboxing i sprawdzimy, czy jest to samo, czy coś się zmieniło. Chusteczki, zatyczki do uszu, grzebyczek, gumka do włosów, pasta do zębów i szczoteczka, Rexona, dwie sztuki balsamu do ciała, lustereczko, balsam do ust i perfumki. Musiałam na chwilkę przerwać, bo pani przyszła pościelić mi stolik. Zaraz przyjdzie taka późna kolacja, bo już jest po pierwszej w nocy. I robimy jeszcze szybki unboxing George'a kosmetyczki. Tak samo chusteczki, dezodorant, grzebyczek, zatyczki, pianka do golenia, maszynka, szczoteczka i pasta do zębów, ten sam balsam do ust, dwa balsamy do ciała i gwóźdź programu, czyli perfumy. Męskie mi się bardziej o wiele podobają niż te damskie. Chociaż te damskie też nie są złe, ale no nie mój zapach jednak. Na kolację zdecydowałam zjeść pappardelle i oczywiście nie mogło obyć się bez deseru, więc cheesecake ze słonym karmelem. Przyszło jedzonko, tak się prezentuje, a w tle leci Kevin! A George ogląda mecz na żywo, słuchajcie. Nie wiedziałam, że jest taka opcja.
The whole world is white, there's snow everywhere from last night.
Takie średnie te pappardelle. Nie za bardzo mi smakują.
Winter is here, blue jays are watching
Ale za to cheesecake naprawdę bardzo dobry.
On this bright and wonderful Christmas day. It's so cold outside. We're staying in here by the fireside.
Spałam około 5 godzin i tak mi się przyjemnie spało, ale przyszła pani, obudziła mnie, bo zaraz będzie serwowane śniadanko i przyniosła mi tutaj obrusik na stół, bo normalnie wygląda jak taka deseczka, a pani zawsze ścieli podczas jedzenia. Powiem wam, że jestem nieprzytomna, bo jak człowiek się budzi tak w środku nocy, no to wtedy o. Zostały tylko 2 godziny do wylądowania, no i później przerwa w Dubaju. Na śniadanko zdecydowałam się na tosta po francusku.
I think I can hear far in the distance how
Bardzo, bardzo dobry tost. Ze wszystkiego jedzenia, co tutaj dostałam, najlepszy. Tost jest z jabłkami i mascarpone i naprawdę smakuje troszkę jak jabłecznik. Przepyszny. Pani właśnie oferowała mi jeszcze jakieś bułeczki, babeczki albo inne przysmaki, ale dla mnie to jest już wystarczająco.
far in the distance how sleigh bells play on this bright and wonderful Christmas day.
George śpi jak zabity, ale w ogóle jakie jaja, słuchajcie. Okazało się, że pani stewardesa jest z Polski. Podchodzi do mnie i pyta się, pani z Polski? I mówi, ale super, że pani nagrywa, właśnie to jest super przygoda, ale miło. Toaleta jest bardzo podobna do klasy ekonomicznej, tylko tutaj mamy dodatkowo jeszcze perfumy, kremiki do rąk, szczoteczki do zębów, grzebyki, ale widzę, że już wiele osób użyło sobie właśnie stąd, bo wcześniej był full. I ręce można sobie wycierać ręcznikiem, a nie papierem. Te są męskie. Te są damskie. Całkiem ładny zapach, no ale też nie mój. Pierwszy raz od dawna mogę legalnie umyć zęby wodą z kranu.
It's a wondrously slow and golden Christmas day.
Przez to, że za oknem jest ciemno, to czuję się naprawdę jakby była noc, ale to nic. Zjadłam śniadanko, piję herbatkę i się troszkę rozbudziłam. Stwierdziłam, że się pomaluję, żeby jakoś się troszeczkę też rozbudzić. W ogóle jak ja mam super lusterko, jak mi się moje potłukło, to tylko takie znalazłam gdzieś na Bali. To jest najtańszy i najlepszy bronzer świata.
Jingle them bells and frolic.
Okej.
Oh my gosh,
Przyszła pani i powiedziała, że muszę już niestety wszystko poskładać, bo zbliżamy się do lądowania, więc dokończyłam szybko makijaż, przebrałam się już w swoje ciuchy. W międzyczasie oglądam Grincha. W ogóle wiecie, że ja nigdy w życiu nie oglądałam Grincha, więc troszeczkę teraz nadrobię.
Eggnog, gin and tonic make Yuletide gay and jolly.
George się mnie pyta, jaki jest wniosek tej podróży, że w końcu obyło się bez żadnych problemów i nieprzyjemnych sytuacji na lotnisku, jeżeli chodzi o bagaż. To ja mówię, no taki, żeby po prostu dokupić jedną podręczną walizkę więcej. On do mnie mówi, nie. A ja mówię, no to jaki? Taki, żeby zawsze latać biznes klasą. My oczywiście podchodzimy do tego żartobliwie, proszę Was, żebyście również podeszli do tego z dystansem, ale na pewno ma to jakieś ukryte dno i trochę w tym prawdy jest. Chociaż jak ostatnim razem lecieliśmy i też biznes klasą, to mieliśmy problemy z bagażem, ale wtedy mieliśmy 110 kilo, więc to mówi samo za siebie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnej części podróży. Buziaczki!